Kilka lat temu pranki na YouTubie biły rekordy popularności. Twórcy tacy jak Wardęga budowali na tych filmach milionowe wyświetlenia. YouTuber robił jakiś żart niczego nie spodziewającej się osobie, filmował to wszystko i wrzucał do sieci. Miliony oglądalności, mnóstwo obrażonych ludzi, śmiech na cały kraj, miliony na koncie pranksterów. Jeden z kanałów stworzonych w tym czasie wybijał się jednak na tle innych. Był misternie zaplanowany, doskonale wykonany, ale co najważniejsze wywołał ogromny skandal na skalę światową. Co ciekawe, ta historia nie miała większego wydźwięku w popkulturowej twórczości, więc jest duże prawdopodobieństwo, że jeszcze o niej nie słyszeliście. Ale zanim do niej przejdziemy, jeśli jesteś fanem strasznych, ciekawych, niesłychanych historii, trafiłeś na odpowiednie miejsce. Raz na 2 tygodnie prezentuję jeden film, więc aby nie pominąć publikacji, daj wielką łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Pomoże mi to w rozwoju i w częstym publikowaniu. Okej, zaczynamy. Oto dzisiejsza historia. Nocą 2 lutego 2017 roku młoda kobieta Siti Aisyah siedziała w barze. Nagle została zaskoczona czymś, co zobaczyła. Bar ten to Hard Rock Cafe w Kuala Lumpur, czyli stolicy Malezji. Ta noc była dla Siti jedną z najlepszych w jej życiu, ale dla odmiany miała być jeszcze lepsza. Kelnerka szła prosto na nią, trzymając wielki urodzinowy tort ze świeczką wbitą w środek. Dziewczyna wiedziała, że tort jest dla niej. Zawstydzona zrobiła krok do przodu i wszyscy jej przyjaciele wstali, otaczając ją. Kiedy kelnerka zbliżyła się dostatecznie blisko, przyjaciele zaczęli śpiewać na cześć solenizantki. To były 25. urodziny Siti. Nie mogła uwierzyć, jak daleko zaszła w bardzo krótkim czasie. Oto stoi w pięknej restauracji, w amerykańskim stylu, w stolicy swojego kraju. Otoczona przez przyjaciół, którzy byli słynnymi producentami telewizyjnymi, a dzisiaj wyprawiali jej urodziny. Było to coś, co nie zdarzało się często. Nie zdarzało się w sumie nigdy w życiu Siti. Kiedy przyjaciele skończyli śpiewać, dziewczyna zbliżyła się, żeby zdmuchnąć świeczkę, ale nie pomyślała życzenia. W tej chwili była tak szczęśliwa, że nie przychodziło jej do głowy nic, co by mogło dać jej jeszcze większe szczęście. Miała wszystko, czego pragnęła, więc zamiast życzenia pomyślała sobie, jak bardzo jest wdzięczna za to wszystko, co ją spotkało w ostatnim czasie. Nie tak dawno życie Siti wyglądało zupełnie inaczej. Wychowywała się w małej mieścinie w środku dżungli w Indonezji. Miała trójkę rodzeństwa, rodzina to biedni farmerzy, którzy nie mieli dostatecznej ilości pieniędzy, żeby zapewnić jedzenie i schronienie sobie i dzieciom. Z powodów finansowych Siti Siti nie mogła iść do liceum. Musiała zostać w domu i iść do pracy, aby zapewnić rodzinie dość środków do życia. Siti szybko wyszła za mąż. Miała jedno dziecko, ale mąż zostawił ją i sama je wychowywała. Niestety było jej tak ciężko utrzymać samą siebie, syna oraz jeszcze swoich rodziców i rodzinę, że została zmuszona, aby opuścić swój kraj, zostawić wszystko, nawet swoje dziecko i wyjechać w poszukiwaniu zajęcia i pieniędzy. Ostatecznie znalazła pracę w recepcji w hotelu o nazwie Flamingo w Malezji. Nie za bardzo lubiła tą pracę. Męczyła ją psychicznie i fizycznie, ale nie miała wyjścia, musiała zarabiać na życie. Czasem z koleżankami z pracy fantazjowały, że pewnego dnia ktoś słynny zawita do hotelu i odkryje jako aktorki, piosenkarki. Zaprowadzi je to do życia w przepychu i bogactwie. Takie marzenie młodych ludzi, którzy oczywiście nie przypuszczają, że to wszystko może się spełnić. Pewnego dnia obok Siti przy barze siedział James, producent filmowy. W pewnym momencie James zawołał dziewczynę i pokazał jej swój telefon. Siti nie rozumiała, co tam było napisane. Wiadomość była w języku, którego nie rozumiała. Spytała: James, co to znaczy? A on uśmiechnął się i powiedział: to jest wiadomość od mojego szefa, który właśnie pisze, że stała się wielką gwiazdą w Korei. Kiedy Siti to usłyszała, strasznie się zdziwiła, ale też nagle stała się strasznie podekscytowana tą wiadomością. Dziewczyna spotkała Jamesa jakiś miesiąc wcześniej, w styczniu 2017 roku, kiedy Siti i kilku jej znajomych postanowiło wyjść na jakiś czas na miasto. Bardzo rzadko wychodziła, zwykle skupiała się na pracy i odpoczynku i wysyłaniu pieniędzy rodzinie. Ale tym razem dała się przekonać przez znajomych do wyjścia, aby się trochę odprężyć i ogólnie pobawić. Wystroiła się więc i kiedy stali ze znajomymi w kolejce do pobliskiego baru, podszedł ubrany w garnitur młody mężczyzna i zapytał bezpośrednio, czy kiedykolwiek byłaś lub jesteś aktorką? Dziewczyna była wystrojona w swoje najlepsze ubrania, obok stali znajomi i ze wzmożoną odwagą odparła: nie, ale szybko się uczę i chętnie spróbuję. Później James zaprosił ją do pobliskiej kawiarni i powiedział, kim naprawdę jest. Opowiadał, że jest japońskim producentem programów rozrywkowych i specjalizuje się w kręceniu pranków z ukrytej kamery. Mówił, że potrzebuje ładnych aktorek, dobrze ubranych, które będą robiły żarty niczego nie podejrzewającym ludziom na ulicy. Na tym miał polegać program. Siti na początku była bardzo sceptyczna do tego rodzaju wystąpień, jednak w tym samym czasie pranki były bardzo popularne. Każdy znał jakiś filmik z internetu, w którym ktoś robił żarty innym, także po przekonywaniach Jamesa, że to jest bardzo łatwa praca i że dostanie za nią dużo pieniędzy, Siti się zgodziła. Powiedziała: dobra, zrobię to z tobą, kiedy zaczynamy? Zaraz po tym, jak się zgodziła, jej życie zupełnie się zmieniło. Już nie była hotelową recepcjonistką. Latała po całym kraju, spała w najlepszych hotelach, kręciła filmy, które były tak naprawdę bardzo łatwe do zagrania. Czuła się jak celebrytka.
Tym bardziej, że James mówił Siti cały czas, jakie wspaniałe ilości wyświetleń robią ich filmy. Jak szefowie Jamesa non-stop dzwonią z gratulacjami. Mówili, że każdy filmik Siti radzi sobie dużo lepiej niż z innymi dziewczynami. Była zasypywana pochlebstwami i wręcz wdzięcznością, że dała się namówić. Wszystko odbywało się idealnie. O tym wszystkim myślała, kiedy jadła swój kawałek tortu na urodzinowej imprezie. Spojrzała na zegarek, była 22, co dla jej znajomych i producentów było wczesną porą, ale dla Siti była to pora spania. Dodatkowo wypiła sporo alkoholu tego wieczoru, do czego też nie była przyzwyczajona. Pożegnała się więc ze znajomymi, podziękowała za niespodziankę i imprezę i poszła do swojego pokoju hotelowego. Kiedy wróciła, od razu zadzwoniła do swojej mamy. Starała się to robić często. Pamiętajmy, że jej syn mieszkał z jej mamą. Pytała, jak sobie radzi, opowiadała o nowej pracy. Mówiła, że następnego dnia będzie kręcić swój największy filmik, jaki do tej pory zrobiła. Opowiadała też, że dostanie największą wypłatę, jaką do tej pory dostała. Za ten film dostanie aż $100. Siti powiedziała mamie, nie przejmuj się, zaraz jak dostanę pieniądze, wysyłam ci je wszystkie. Pieniądze na utrzymanie rodziny i jej syna. Mama dziewczyny była szczęśliwa, strasznie cieszyła się sukcesami córki. Życzyła jej dobrej nocy i kobiety pożegnały się. Siti natychmiast położyła się spać. Następny dzień miał być kluczowy w jej karierze. Nie mogła zasnąć. Ona i James omawiali ten prank od tygodnia. Powtarzała go w głowie. Pranki, które do tej pory ogrywała, były bardzo proste. Zwykle ona i James pojawiali się w jakimś zaludnionym miejscu, metro, centrum miasta, zatłoczona ulica. Wybierali niczego nie podejrzewających mężczyzn. Wtedy Siti, pięknie ubrana, podchodziła do wybranego, całowała go w policzek, skrapiała perfumami, wcierała w rękę jakiś olejek, śmiała się głośno i uciekała. Następnie zbliżenie kamery na zaskoczoną twarz mężczyzny, który próbował zrozumieć, co właściwie się wydarzyło. Proste, śmieszne, niewinne żarciki. Wszystko oczywiście filmowane z ukrycia. Ale jutrzejszy żart, chociaż podobny, jednak troszkę się różnił. Siti miało odgrywać prank z inną aktorką, ale nie tylko. Ich cel, czyli zwykle niepodejrzewający niczego mężczyzna, tym razem też miał być podstawiony. Też miał być aktorem. James, jak i cała produkcja nalegali, aby ten szczególny prank się udał. Osoba sprankowana musi być świadoma. Musi być też podstawiona. Siti kilka razy spotkała się ze swoją partnerką. Omawiały razem swoje role, ale nigdy nie spotkała tego trzeciego aktora. Miała spotkać go następnego dnia. Praktycznie w momencie wykonania pranka.
Siti zasnęła tej nocy i obudził ją dźwięk budzika. Nałożyła dopasowany czarny kostium, nałożyła makijaż czerwoną szminką i ruszyła z hotelu, aby spotkać Jamesa i innych producentów. Jako taka spora grupa weszli do taksówki i pojechali na lotnisko międzynarodowe w Kuala Lumpur, gdzie cała scena miała się odegrać. Kiedy dojechali, ruszyli w stronę restauracji. Mieli tam oczekiwać na pojawienie się trzeciego uczestnika pranku. Mężczyzna, który miał udawać niczego nie spodziewającego się turystę. Kiedy tak czekali, Siti i ta druga aktorka zaczęły rozmawiać. Druga dziewczyna nazywała się Don Thi Huong. Była to 28-letnia kobieta z Wietnamu. Tak jak Siti pochodziła z biednej wietnamskiej rodziny. Wyjechała stamtąd jakimś cudem zrządzeniem losu, znalazła pracę przy produkcji pranków. W odróżnieniu od Siti, to był jej główny cel. Jedyna rzecz, którą chciała, to być aktorką. Rzuciła szkołę, brała nawet udział w wietnamskiej odmianie Idola, ale niestety nie przeszła pierwszej rundy. Brała nawet udział w nagraniu pranków z inną ekipą produkcyjną, ale zwykle jej starania nie odnosiły żadnych sukcesów. Nie stała się gwiazdą, aż do momentu, kiedy została zrekrutowana przez Jamesa. Wtedy popularność eksplodowała. Duan wydawała się Siti bardzo naiwna, można powiedzieć dziecinna. Nawet na ten prank ubrana była w dziwną dziecięcą bluzę z wielkim napisem LOL. Nosiła też ze sobą ogromnego pluszowego misia. Tak więc cała ekipa siedziała w restauracji, jedząc śniadanie i wreszcie po godzinie oczekiwania producent wstał i powiedział: czas zaczynać. Trzeci aktor przybył. Wskazał palcem mężczyznę, który dziewczynom przypominał wszystkie ich poprzednie ofiary. Był to mężczyzna w średnim wieku, niosący torbę podróżną, wyglądający bardzo przeciętnie. Zupełnie wtapiał się w otaczających go ludzi na lotnisku. Niespodziewanie James, producent, powiedział dziewczynom, że aktor zaczął już swoją rolę, że prank się rozpoczął. Powiedział: szybko idźcie, kiedy będzie przy budce, przy odprawie musicie zacząć zadanie. Siti wzięła szybko spray z perfumami, którymi miała spryskać mężczyznę. Duan natarła ręce olejkiem, którym miała wetrzeć w jego twarz. Wstały i pobiegły w miejsce pranka, czyli na bardzo zatłoczony tego dnia terminal odpraw. Siti bardzo się denerwowała, robiła to wcześniej, ale wiedziała, że ten szczególny występ jest jej wielką szansą, że wszyscy na nią bardzo liczą. Siti i Duan przebyły swoją drogę w okolicy trzeciego aktora. Ten szczególny prank wymagał od dziewczyn skoordynowania. Miały znaleźć się po dwóch stronach mężczyzny, jedna z przodu, jedna z tyłu. Duan skinęła głową w geście gotowości do rozpoczęcia. To był sygnał, na który Siti podbiegła od przodu do mężczyzny, który podniósł wzrok, oczywiście zdziwiony całą tą sytuacją. W tym momencie Duan nadbiegła od tyłu, nasmarowując mu twarz olejkiem.
Wtedy nadeszła kolej Siti. Podbiegła szybko i spryskała twarz perfumem. Dwie dziewczyny zaśmiały się, jak miały to w zwyczaju w poprzednich prankach, i szybko uciekły z okrzykiem: to jest prank, przepraszamy. Kiedy Siti wbiegła do łazienki, cały czas miała wrażenie, że sytuacja będzie nadal filmowana, więc szybko zaczęła poprawiać fryzurę, przeczesywać rękoma włosy, poprawiać makijaż. Umyła ręce, spojrzała w lustro i się uśmiechnęła, bo wiedziała, że tym razem doskonale, prawdopodobnie najlepiej w jej dotychczasowej karierze wyszedł jej ten numer. Po tym jak skończyła się szykować, wyszła z łazienki i skierowała się do miejsca spotkania, które mieli wyznaczone z drugiej strony lotniska, gdzie Duane, James i inni producenci mieli na nią czekać. To miało być miejsce spotkań, ale nikogo tam nie zastała. Pomyślała, że to bardzo dziwne, bo przecież powtarzali ten plan wielokrotnie. Tam mieli się spotkać, ale po chwili poszukiwań dziewczyna pomyślała, że może już wszyscy poszli w miejsce postoju taksówek i tam się skierowała. Opuściła więc lotnisko, ale w miejscu postoju taksówek znowu nikogo nie zastała. Stała tam rozglądając się przez około 15 minut i kiedy znowu nikt się nie zjawił, napisała wiadomość do Jamesa. Napisała: gdzie jesteście? Czekam na was w pobliżu postoju taksówek, dajcie znać. Ale nie otrzymała odpowiedzi. Znowu po 15 minutach pomachała na taksówkarza, weszła do środka i pojechała w stronę swojego hotelu. W czasie podróży taksówką Siti źle się poczuła. Dostała choroby lokomocyjnej, mdłości i pomyślała, że nie najlepszym pomysłem było to, że piła poprzedniego wieczoru w czasie swoich urodzin. Miała tak duże mdłości, że kazała kierowcy się zatrzymać na poboczu, żeby móc zwymiotować. Kiedy tylko dotarła do hotelu, czuła się tak źle, że nawet się nie rozebrała i w ubraniach upadła na łóżko i zasnęła. Spała kilka godzin, kiedy wreszcie wstała, czuła się totalnie skacowana. Bolała ją głowa, miała znowu mdłości. Sprawdziła telefon, mając pewność, że James napisał do niej pewnie w złości, że nie może jej znaleźć, ale w telefonie nie miała żadnej wiadomości. Dziewczyna była zupełnie rozbita, zniechęcona, odłożyła telefon i poszła znowu spać. Rano, kiedy wstała, poczuła się jak nowonarodzona. Po kacu nie było nawet śladu. Znowu złapała za telefon. Znowu z przekonaniem, że będzie na nią czekało wiele nieodebranych połączeń, a na pewno kilka zniecierpliwionych wiadomości. Ale i tym razem nic takiego w telefonie nie było. Ani jednej wiadomości. Zdecydowała, że zadzwoni do Jamesa, ale tym razem okazało się, że jego telefon jest wyłączony. Nagle dziewczyna pomyślała: chwileczkę, czy prank poszedł źle? Może ja coś źle zrobiłam i teraz są na mnie źli? Czy tym razem jej zapłacą za ten filmik? Powiedziała już mamie, że wyśle pieniądze, $100, a tymczasem może się okazać, że zawaliła najważniejsze wystąpienie swojego życia.
Siti siedziała w hotelu, pisząc SMS-y, dzwoniąc do Jamesa, ale ten nie odpowiadał. Nie odpowiadali też inni z ekipy. Nie miała też wiadomości od drugiej aktorki. Wszyscy zapadli się pod ziemię. Była zupełnie zdezorientowana, bo nawet jeśli przedstawienie wyszło zupełnie źle, jeśli wszystko popsuła z jakiegoś powodu, to przecież spędziła 4 tygodnie z tymi ludźmi. Latali razem po kraju, spotykali się, rozmawiali o życiu, mieli jakieś długoterminowe plany. James nawet wyprawiał jej urodzinową imprezę, nie mogli tak po prostu zniknąć. Po całym dniu dziewczyna była tak załamana, że postanowiła: mam wszystkiego dość. Jutro z samego rana pakuję się i jadę na lotnisko. Wracam do siebie. Jak postanowiła, tak zrobiła. Wstała rano, pozbierała rzeczy, zamówiła taksówkę i pojechała prosto na lotnisko. Kiedy była już na lotnisku, za swoimi plecami nagle usłyszała jakieś poruszenie. Odwróciła się i zobaczyła 6 ciężko uzbrojonych policjantów w całym oprzyrządowaniu, którzy przedzierali się szybkim biegiem przez tłum w jej stronę. Instynktownie zrobiła krok w bok, aby przepuścić biegnących policjantów, żeby umożliwić im złapanie kogoś lub czegoś, co gonili, ale zamiast policjanci ją minąć, wbiegli bezpośrednio w nią. Złapali ją za ręce, wykręcili nadgarstki. Siti była aresztowana. I w tej chwili dziewczyna pomyślała: o Boże, to jest to. Unikali mnie przez te 2 dni, bo mnie wkręcali w nowy prank. To ja jestem osobą nabieraną, ja jestem ofiarą pranka. James pewnie jest tu gdzieś nieopodal z ukrytą kamerą i teraz śmieje się ze mnie. Wypuścili tych udawanych policjantów i teraz wszyscy mają dobrą zabawę. Myśląc to wszystko, skuta Siti zaczęła się śmiać. Powiedziała nawet do policjanta: o, czyli to jest wasz prank, tak? Ale policjant na to: nie, to nie jest prank. Jest pani naprawdę aresztowana. Kiedy wreszcie powiedziano jej, za co jest aresztowana, Siti prawie zemdlała. Powiedziano jej, co naprawdę się wydarzyło podczas wielkiego, ostatniego pranka dziewczyny. Kiedy Siti i Duan przybiegły do aktora, Duan wtarła mu w twarz olejek, a Siti spryskała mu twarz perfumami. Dwie kobiety zniknęły w tłumie. Mężczyzna stał jak wryty, stał zaskoczony, po czym ruszył ciężko przez tłum, rozpychając ludzi. Poszedł do miejsca informacji na lotnisku, zgłaszając, że czuje się bardzo skołowany. Opowiedział o zdarzeniu i mówił, że czuje się bardzo nieswojo. Recepcjonistka po spojrzeniu na mężczyznę już wiedziała, że coś jest nie tak. Stał bardzo niestabilnie, chwiał się na nogach, przekrwione oczy i ogólnie jego wzrok był dziwnie nieobecny. Zawołała pomoc kilku pracowników lotniska i odprowadzili tego mężczyznę do miejsca pomocy medycznej na lotnisku. Kiedy tam szli, mężczyzna zaczął się skarżyć na ogromny ból. Zaczął iść coraz wolniej, zaczął się jeszcze bardziej chwiać i wreszcie, kiedy dotarli do punktu medycznego, upadł na ziemię. Natychmiast medyczna obsługa zaczęła udzielać mu pomocy. Podjęto działania, wstrzyknięto leki, wsadzono go na nosze i odtransportowano jak najszybciej się da do najbliższego szpitala.
Niestety nigdy tam nie dotarł żywy. Zmarł po drodze. Oczywiście Siti i Duan nie miały pojęcia, że taki los spotkał trzeciego aktora. Obie dziewczyny pobiegły do osobnych łazienek, minęły się w tym samym zamieszaniu. Podeszły w różnym czasie do miejsca spotkania, obie wzięły taksówki, ale w różnych momentach. Nie spotkały się ani się nie zobaczyły, po prostu się minęły. Wsiadły do taksówki i rozjechały się do swoich hoteli. Z kolei James i inni producenci byli nieobecni w miejscu spotkania. Dlatego, że dokładnie zaplanowali tę nieobecność. Kiedy tylko zobaczyli, że dziewczyny wykonały prank, spakowali swoje rzeczy i szybko wystartowali ze swoich miejsc w kawiarni. Biegli przez lotnisko do podstawionego specjalnie dla nich prywatnego samolotu. Dlatego, że James i reszta producentów nie do końca byli producentami. Tak naprawdę nie mieli swojego programu z prankami. To wszystko było kłamstwem, wszystko było ustawione. Tak naprawdę pracowali dla północno-koreańskiego rządu. I James, którego prawdziwym nazwiskiem było Ri Ju-yu, miał zadanie, by zrekrutować niewinne, naiwne i niczego nie podejrzewające kobiety, Siti i Duan, aby wykonały ściśle tajną misję, w czasie której bardzo łatwo mogły zginąć. Ta misja była tak ważna i tajna, że James i inni członkowie grupy żyli pod przykrywką i przygotowywali ją przez miesiące. Wtedy to przygotowali Duan i Siti, przekonywali je, że to tylko prank, że to zabawa i show, a nie super tajna misja. Siti i Duan zostały zrekrutowane przez Ri Ji-yu, vel Jamesa, tylko dlatego, że były biedne, zdesperowane, aby poprawić swój los. Do tego wszystkiego Siti była ogólnie uznawana przez jej środowisko i znajomych jako osoba wybitnie naiwna i wierząca we wszystko, co się jej powie. Duan z drugiej strony była bardzo niedojrzała, dziecięca i wiadomo było, że jej marzeniem było aktorstwo. Były bardzo łatwymi celami. Oczywiście wszystkie pranki, które były kręcone przez tygodnie poprzedzające akcję, nie szły później do żadnego show. Były wykonywane, kręcone jak prawdziwe, ale nigdy nie zostały opublikowane. To był podstęp, który miał przekonać dziewczyny do wykonania jeszcze jednej, tej najważniejszej misji. Tego ranka, 17 lutego 2017 roku, w dniu wielkiego pranka, który w rzeczywistości był dniem wielkiej sekretnej misji, perfumy, które dostała Siti, tak naprawdę nimi nie były i oczywiście olejek, który miała wetrzeć Duan w twarz mężczyzny, nie były tak naprawdę olejkiem. Były to składniki wyjątkowo śmiercionośnego gazu, nazwanego gazem VX. Osobno te składniki były względnie bezpieczne, nie mogły skrzywdzić dwóch dziewczyn, ale kiedy się połączyły, wtedy utworzyły śmiertelną truciznę. To dlatego Siti i Duan zostały poinstruowane, aby w odpowiedni sposób, w odpowiednim momencie połączyć te składniki gazu VX na twarzy nieszczęśnika. Oczywiście ich cel nie był aktorem, nie był w zmowie z ekipą. Nazywał się Kim Jong-nam i nie miał pojęcia, co się wydarzy na lotnisku w momencie, kiedy Siti i Duan Dotykały i sprayowały jego twarz. 20 minut po zdarzeniu już nie żył, a jego śmierć była niesamowicie bolesna. Okazało się, że Siti i Duan były wmieszane, były sprawczyniami jednego z największych politycznych zabójstw w nowożytnej historii. Kim Jong-nam był wygnanym bratem przywódcy Północnej Korei Kim Jong-una i uważa się, że młodszy brat Kim Dzong Un był pomysłodawcą i zleceniodawcą tego zabójstwa. Na początku Siti i Duan zostały oskarżone o zabójstwo w Malezji, co jest zagrożone w tym kraju automatyczną karą śmierci. Na szczęście te oskarżenia szybko zostały wycofane, kiedy się okazało, że te dwie kobiety były tak naprawdę ofiarami całej intrygi. Nagranie z lotniska pokazuje, jak Siti i Duan niosą beztrosko śmiercionośne składniki, zupełnie nie zdając sobie sprawy z zagrożenia. Pokazuje też, że po wszystkim niosąc na rękach już praktycznie połączone składniki ekstremalnie groźnej substancji gazu VX, dotykają swoich twarzy, przeczesują włosy, nie przejmują się niczym. Pokazuje to jednoznacznie, że dziewczyny były zupełnie nieświadome i tak naprawdę były ofiarami całej intrygi. Choroba i nudności, które Siti poczuła zaraz po złapaniu taksówki, było oczywiście skutkiem wchłonięcia na szczęście niewielkiej dawki gazu do organizmu. Dawka była za mała, aby ją zabić. James ani żaden z producentów nigdy nie zostali złapani, a władze Północnej Korei do dzisiaj zaprzeczają, że miały jakikolwiek związek z zabójstwem brata dyktatora.